Drogi synu, aniołowie mówią, że najbliższe 48 godzin będzie dla ciebie niesamowite, ponieważ jesteś bardzo blisko wielkiego odkrycia, które zmieni twoje życie. Złe dni zamienią się w wspaniałe, nowe możliwości znajdą cię, a ty uchwycisz je obiema rękami. Twoje zdrowie się poprawi, twoje finanse się poprawią, twoje relacje się poprawią, ponieważ wszystko to przychodzi z powodu twojej niezachwianej wiary w Boga. Pan Bóg mówi ci dzisiaj, że najbliższe 2 miesiące będą lepsze niż ostatnie 2. Twoje błogosławieństwa nadchodzą, nowa era twojego życia się zaczyna, taka, która wypełni twoją duszę i przyciągnie błogosławieństwa do ciebie. Napisz Amen, aby to potwierdzić. Kiedy przechodzisz przez głębokie wody, będę z tobą, gdy przeprawisz się przez rzeki trudności. Nie utoniesz, gdy przejdziesz przez ogień ucisku, nie spłoniesz. Płomienie cię nie pochłoną. Powtarzaj to sobie codziennie. Moje życie jest wspaniałe, rozwijam się, staję się lepszy. Wybieram, by wierzyć w nagłe cuda i niespodziewane błogosławieństwa. Podziel się tym filmem, jeśli kochasz Boga. Jeśli nosisz na sobie ciężary przeszłości, mój synu, oddaj mi je. Pozwól sobie poczuć wszystkie emocje, które musisz poczuć, nawet jeśli nie mają sensu albo nie rozumiesz, dlaczego się tak czujesz. Następnie dostrój swój umysł do nowej wibracji. Pamiętaj, jak przezwyciężyłeś straszne rzeczy w przeszłości. Odsuń się od swoich błędów i skup się na pięknych rzeczach, które zrobiłeś. Czas zostawić za sobą wszystkie te ciężary i podróżować lżej. Jest w porządku być szczęśliwym jednego dnia, a smutnym następnego, czuć się pewnym siebie jednego dnia, a pełnym lęku następnego. Nie musisz czuć się tak samo każdego dnia, po prostu ucz się akceptować i dostosowywać do tego, co czujesz. Napisz: Bóg jest dobry, aby to potwierdzić. Niektórzy ludzie będą cię osądzać za zmiany, inni będą świętować twój rozwój. Wybieraj swoje otoczenie ostrożnie. Nie jesteś odpowiedzialny za wypaczoną percepcję, jaką ktoś ma na twój temat. Trwaj w swoim świetle i prawdzie. Ludzie, którzy czują się dobrze sami ze sobą, pomagają innym czuć się dobrze z sobą.
Pamiętaj, że każdy związek po pewnym czasie staje się nudny. Czasami miłość to nie uczucie, ale zobowiązanie do kochania codziennie, fizycznie i emocjonalnie. Pamiętaj, że możesz zacząć późno, zacząć od nowa, stracić wszystko, wiele razy upaść, a mimo to odnieść sukces. Życie staje się trudniejsze, gdy próbujemy je ułatwić. Ćwiczenia mogą być trudne, ale brak ruchu czyni życie trudniejszym. Niewygodne rozmowy są trudne, ale unikanie konfliktów jest trudniejsze. Doskonalenie swojej sztuki jest trudne, ale brak umiejętności jest trudniejszy. Łatwe ma swoją cenę. Jeśli wszystko wokół ciebie wydaje się ciemne, spójrz jeszcze raz, możesz być światłem. Powtarzaj tę modlitwę ze mną, umiłowany Boże, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Uznaję i wychwalam Twoją nieustanną obecność w moim życiu. Jesteś zawsze przy mnie na każdym kroku mojej drogi. Wśród radości i wyzwań czuję Twoją prowadzącą rękę i Twoją bezwarunkową miłość. Ojcze, jesteś moją bezpieczną przystanią, moją niezachwianą skałą. Dziękuję, że jesteś moją siłą w chwilach słabości, moim światłem w ciemnościach i moim spokojem w burzach. W każdej sytuacji wiem, że mogę Ci ufać. Niech Twoja łaska i miłość nadal mnie otaczają. Uzdalniaj mnie, abym żył w harmonii z Tobą, szukał Twojej woli i podążał Twoimi ścieżkami. Pomóż mi zawsze pamiętać, że jesteś moim obrońcą, moim doradcą i moim wiecznym przyjacielem. Panie, dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie. Niech moje życie będzie manifestacją Twojej nieustannej obecności i niekończącej się miłości. Napisz Amen, jeśli czujesz miłość do Boga. Drogi synu, kochaj ludzi głośno. Mów do nich często, zachęcaj ich do realizacji swoich celów, przytulaj ich, kiedy tylko możesz. Nikt nie kończy życia, żałując, że zostawił więcej ludzi zastanawiających się, jak bardzo im na nich zależało. Znormalizuj pozwalanie ludziom mówić, bez pośpiechu do sedna, bez naciskania ich, by się otworzyli, lub próby naprawienia ich bólu. Biegnij swobodnie i żyj pełnią życia, ale pozwól sobie na spanie do dziewiątego. Naucz się, że rzeczy nie zawsze idą zgodnie z planem, ale w niedoskonałości jest piękno.
Zrozum, że niektóre rzeczy, które się zepsuły, pozostaną złamane. Możesz przechodzić przez trudne chwile i wciąż szukać lepszych momentów, mając ludzi, którzy cię kochają. Nie martw się, jeśli ktoś cię nie polubi, większość ludzi walczy, by polubić samych siebie. Wpisz w swoje serce, że dasz sobie całą cierpliwość, współczucie i wsparcie, jakie potrzebujesz na każdym kroku swojej drogi i celach na ten rok. Zwłaszcza w trudnych dniach podążanie z nurtem nie oznacza bierności i czekania, aż wszystko samo się rozwiąże. Podążanie z nurtem oznacza niestresowanie się walką ze zmianami, które są poza Twoją kontrolą. Niektórzy z Was nie mają świadomości, jak niesamowici naprawdę są, jak sprawiają, że inni się śmieją, podnoszą innych na duchu lub szerzą dodatkową miłość, nawet jeśli sami walczą. To czyni ich tak pięknymi ludźmi. Dla tych, którzy ostatniej nocy nie spali, płakali, miejcie nadzieję, bo za każdą bezsenną noc przychodzi błogosławieństwo. To też minie. Jezus jest Panem. Bóg mówi dziś do ciebie, że masz wiele powodów do wdzięczności. Dziękuj za to, że nie jesteś tam, gdzie byłeś, za to, że przetrwałeś to, co wydawało się niemożliwe. Trzymaj głowę wysoko, twoje najlepsze dni są przed tobą. Nie poddawaj się. Pozwól Bogu prowadzić cię w tym roku, w zwycięstwach i w zmaganiach, oddaj Mu je w uwielbieniu i łzach. Bóg był z tobą i nadal ci pomoże, bo w Jego imieniu jest zwycięstwo. Możesz zacząć od nowa. Bóg widzi cię i wie, że się starasz. Stawiaj krok po kroku, rób to, o co Bóg cię prosi, nawet jeśli wydaje się to teraz niemożliwe. Nigdy nie jest za późno na nowy początek, boski czas jest doskonały. Czasami czujesz frustrację, myśląc, że nie robisz postępów w życiu, ale nie postrzegaj tego jako coś złego. To się dzieje, bo zapaliłeś w sobie płomień, który jest związany z wielkimi celami i jeszcze większymi marzeniami. Gdybyś był zadowolony, nie robiłbyś tego. Nie obchodziłoby cię, byłbyś usatysfakcjonowany statusem quo. To oznacza tylko, że choć jesteś wdzięczny za wszystko, co masz, jesteś gotowy na manifestację wszystkich swoich marzeń. Bądź dla siebie dobry, boski czas jest realny.
Podziel się tą wiadomością z 5 przyjaciółmi, aby potwierdzić. Zamiast mówić komuś, żeby był bardziej pozytywny, zapytaj, jak możesz zrobić pozytywną różnicę w jego dniu. Mogą nie mieć odpowiedzi, ale docenią, że troszczyłeś się na tyle, by zapytać, zamiast czuć się osądzani. W miarę jak dojrzewamy, zdajemy sobie sprawę, co musimy zostawić za sobą. Czasami w naszym życiu są rzeczy, które nie są przeznaczone na stałe, a zmiany, których nie chcemy, są tymi, których potrzebujemy do wzrostu. Czasami oddalenie się jest krokiem naprzód. Są ludzie, którzy sprawiają, że czujesz się lepiej, gdy są blisko, są światłem dla twojej duszy i lekarstwem dla twojego umysłu. Napisz w komentarzach „Kocham Boga” jako potwierdzenie. Zacznij dzień z uśmiechem na twarzy, miłością w sercu i pokojem w duszy, wierząc, że wszystko to jest możliwe. Jeśli teraz walczysz, zamiast postanawiać zmienić siebie, postanów pokochać siebie. Pozytywna zmiana przyjdzie naturalnie, bo chcemy dobrych rzeczy dla tych, których kochamy i wiemy, że są tego warci. Zacznij robić to, co chcesz, już teraz. Nie żyjemy w wieczności. Mamy tylko ten moment, który świeci w naszych dłoniach jak gwiazda i topnieje jak płatek śniegu. Bądź dla siebie dobry w nadchodzącym roku, pamiętaj, aby przebaczyć sobie i innym. W dzisiejszych czasach łatwo jest się oburzyć, ale o wiele trudniej jest coś zmienić, osiągnąć, zrozumieć. Spraw, aby twój czas się liczył. Minuty, godziny, dni i tygodnie mogą się ulotnić jak suche liście, nie pozostawiając po sobie nic prócz wspomnień o spędzonym czasie bez działania lub czekaniu, aby zacząć. Poznawaj nowych ludzi, rozmawiaj z nimi, twórz nowe rzeczy i pokazuj je tym, którzy mogą to docenić. Przytulaj za dużo, uśmiechaj się za dużo i zawsze, gdy to możliwe, kochaj. Napisz w komentarzach: wybieram miłość Boga. Bóg powiedział w księdze Izajasza, rozdział 60, werset 22, kiedy nadejdzie czas, ja, Pan, sprawię, że to się stanie. Kiedy Bóg złożył obietnicę w twoim sercu, kiedy dał ci to marzenie, ustalił odpowiedni moment na jego spełnienie. Twój proces uzdrowienia, twoje osiągnięcie i twoje awanse są już zaplanowane przez Boga. Istnieją odpowiednie chwile w twojej przyszłości, kiedy rzeczy się ułożą, pojawią się odpowiednie osoby i możliwości znajdą cię.
To, w co wierzysz, może się jeszcze nie wydarzyło, ale kiedy rozumiesz, że Bóg ma już ustalony właściwy czas wyznaczony przez Stwórcę Wszechświata, nie żyjesz w niepokoju ani frustracji. Wiele rzeczy jest prostszych, mniej przerażających, niż myślimy. Czasem w naszych umysłach krople deszczu zamieniają się w huragany, ciemność staje się koszmarem, zadania zmieniają się w projekty, a listy rzeczy do zrobienia stają się źródłem niepokoju. Ale jedynym sposobem, aby je przezwyciężyć, jest stawienie im czoła, przestać pozwalać swojemu umysłowi rządzić tymi lękami i zanurzyć się bezpośrednio w działanie. Zacząć i próbować, bo tylko gdy zaczynamy próbować, zauważamy, że nie było to tak złe, jak myśleliśmy, że jesteśmy silniejsi i bardziej zdolni, niż sobie wyobrażaliśmy i że naprawdę fajnie jest robić to, co myśleliśmy, że nie możemy zrobić. Możesz kochać siebie takim, jakim jesteś teraz, jednocześnie pragnąc wzrastać i stać się lepszym. Możesz być dumny z postępów, które zrobiłeś i jednocześnie chcieć się jeszcze bardziej wyzwać. Nie musisz wybierać tylko jednego lub drugiego, możesz kochać siebie na każdym kroku tej drogi. Świętuj każde swoje małe i wielkie zwycięstwo, bo naprawdę chodzi o Twoją podróż do stawania się. Czasami zapominamy, że każdy krok tej drogi jest równie ważny, czy to pierwszy, czy ostatni. Bez żadnego z nich podróż byłaby niepełna. Dlatego kochaj siebie na każdym kroku tej drogi. Proszę, subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać codzienne boskie przesłania. Gdy masz zły dzień, pamiętaj, że to tylko zły moment, to nie jest trwałe, to nie jest na zawsze, to jest zły moment, ponieważ rzeczy mają się zmienić i przynieść ci coś lepszego. To jest zły moment, ponieważ to nowy początek cudownych czasów, które nadejdą. Rzeczy się poprawią, światło jest w drodze, drogi przyjacielu. Pamiętaj o tym i wiedz, że to w porządku mieć złe dni, że to w porządku walczyć, ale nie w porządku myśleć, że ten smutek cię definiuje. To minie. Te trudne chwile się skończą, a nowe początki są blisko. Światło jest blisko, radość jest blisko, pokój jest blisko. To tylko tymczasowy spadek, a zanim się obejrzysz, znów będziesz latać, obiecuję.
Przygotuj się, aby być świadkiem realizacji obietnic, które wypowiedziałem nad Twoim życiem. Słońce zaświeci nad Twoimi dniami, a radość zostanie przywrócona w Twoim sercu. Przyjmij te słowa z wiarą i wdzięcznością, gdyż moja miłość do Ciebie jest wieczna. Zaufaj mi, bo obietnice Pana się spełnią, a sezon dobrobytu i obfitości nadchodzi szybko. Napisz 1111, aby aktywować czas dobrobytu w swoim życiu. Ten, który chroni nas przed niebezpieczeństwami znany i nieznany, każdy świt jest świadectwo Twojej niezachwianej miłości, otacza nasze domy łaską i łaską. Pobłogosław każdego członka mojej rodziny, chroniąc ich swoją boską ręką i prowadząc ich do Twojej prawdy. Ojcze Niebieski, przyjmij tę modlitwę jako wyraz w głębi mojego jestestwa. Oddaję się Twojemu suwerenna wola i zaufanie w Twoim kierunku na każdym skrzyżowaniu mojej podróży. Niech Twoja obfita łaska nas podtrzymuje radości i smutki, i to na każdym kroku to, co dajemy, jest zgodne z Twoim planem doskonały w imię swego ukochanego Syna Jezu Chryste. Kieruję do Ciebie te słowa. Amen i amen.